Cześć.
Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam, co warto kupić w 2025 roku, jeżeli chodzi o markę Hikvision.
Przedstawimy Wam kilka nowych modeli, które wyszły w ostatnim czasie, jakie mają nowe funkcje, jakie mają możliwości, krótko je opiszemy. No i ogólnie opiszemy jakby co warto właśnie kupić w tym 2025 roku jako cały zestaw.
Skupimy się dzisiaj najbardziej właśnie na kamera, może troszkę też o rejestratora powiemy, ale dzisiaj typowo kamery.
Zaczynajmy. Zaczynając od tych pierwszych podstawowych serii, czyli z tej pierwszej serii Hikvision. Tutaj mamy model, który jest najczęściej wybierany przez Was, jeśli chodzi o takie podstawy do monitoringu. Jest to kamera 1043. W tym wypadku, w tych nowych wersjach, nie jest już ten stary model 1043 z samym promiennikiem podczerwieni, tylko tutaj mamy też wersję z dodatkowym oświetlaczem LED, którego widać tutaj.
Tak jak kolega wspomniał, w tej nowej serii dostajemy system hybrydowy Smart Hybrid Light, czyli dostajemy IR plus LED. Najczęściej są to promienniki IR i LED do 30 metrów, ale występują też kamery z mocniejszymi.
Mamy tutaj podstawową analizę obrazu, jest to Motion Detection 2.0. Nie jest to typowo AcuSense, więc miejcie to na uwadze przy zakupie tych modeli, że to nie jest typowo AcuSense, czyli ta filtracja fałszywych alarmów nie będzie na tak wysokim poziomie, jakbyście mogli oczekiwać. Producent podaje, że jakby filtracja tych fałszywych alarmów jest tak mniej więcej na 75% i tak to mniej więcej działa.
Cały czas pierwsze serie produktowe są w plastikowej obudowie, dopiero w tych wyższych seriach mamy bardziej metalowe, czy w całości metalowe obudowy, więc to też warto zwrócić, jeżeli chcecie wybrać taką kamerę, która też z czasem na przykład nie zżółknie.
Z tych samych modeli, z tej pierwszych serii mamy też kolejne nowe modele z zeszłego roku, tutaj początku tego roku. Tutaj w tym wypadku mamy wersję 6-megapikselową oraz 8-megapikselową. Jest to całkowicie inny model też tej pierwszej serii. Mamy też tą podstawową detekcję ruchu, ale mamy tutaj dodatkowe funkcje.
A tymi funkcjami jest mikrofon plus głośnik, co jest rzadkością, jeżeli chodzi o kamery, a tym bardziej Hikvision. Mamy tutaj wbudowany głośnik, przez co możemy się komunikować dwukierunkowo z osobą na przykład stojącą przed furtką.
Jest to właśnie coś, o co często pytacie, czyli chcecie tak typowo z kimś rozmawiać przez telefon. Właśnie w tym wypadku producent wypuścił te dwa modele. Oczywiście są też kolejne inne, ale w tej pierwszej taniej serii mamy tutaj już właśnie dwukierunkową rozmowę, czyli wy możecie słyszeć, co tam ktoś do was mówi, tak samo możecie mu odpowiedzieć. Same kamery też oczywiście są wspierane tak samo jak ten wcześniejszy model, czyli colorvu, oświetlacz LEDowy w nocy plus promiennik podczerwieni, więc radzą sobie i przy słabym oświetleniu, i przy tym lepszym Bardzo fajne kamerki.
Z nowością, o której jeszcze warto wspomnieć, jest to, że część kamer została wyposażona w sloty na karty microSD do 512 GB, gdzie standardem jeszcze niedawno było 256, więc to też jest na plus, jeżeli na przykład nie chcecie zrobić sobie dużego systemu, tylko chcecie sobie użyć kamery jednej sztuki czy dwóch, a nie tworzyć całego systemu z rejestratorem i z dyskiem.
Wszystko zależy od ustawień, jakby rozdzielczości tych kamer i możliwości ich, ale oczywiście ten 512 GB pozwoli Wam na dłuższy zapis na tych kartach z tych kamer, więc myślę, że już nawet można tutaj wtedy pomyśleć na zrezygnowanie na jakiś okres czasu z rejestratora i dysku.
Oczywiście, jeżeli chodzi o podłączenie, bo to też nie wspomnieliśmy na początku, cały czas działa tutaj to w systemie PoE, tutaj się nic nie zmieniło, cały czas ten system jest aktualny, wszystko łączymy po kablu typu skrętka, piąta kategorii w zupełności starczy, więc tu zostawiamy tak, jak było kiedyś, nic się nie zmieniło. Powiedzieliśmy już troszkę o serii pierwszej, czy tej podstawowej. Przejdźmy do serii drugiej, czyli tej serii wyższej, jeżeli chodzi o Hikvision. Co dostajemy, kupując kamery droższe, czyli tej drugiej serii?
Wcześniej te modele, które występowały, to były takie zwykłe podstawowe kamerki. Mamy już tutaj typowo AcuSense, metalową obudowę, zwykły promiennik podczerwieni. W tych nowych seriach, czyli coś takiego jak tutaj mamy, też to jest ta nowa seria, metalowa obudowa AcuSense, ale mamy tutaj dodatkowo oświetlacz LEDowy, czyli Smart Hybrid Light tutaj też dochodzi, tak jak w przypadku tych podstawowych modeli.
Ale tutaj, o czym wspomnieliśmy wcześniej, w tych seriach wyższych otrzymujemy też modele z mocniejszymi promiennikami LEDowymi oraz IR, bo tutaj możemy mieć nawet 40, 60 lub 80 metrów, zależy, jaką wersję zakupimy, jeżeli chodzi o kamery tubowe. Natomiast przy kopułkach cały czas raczej jest standardem IR LED do 30 metrów.
Te nowsze modele, które producent wypuścił, zostały też wyposażone w nie jeden mikrofon, a dwa mikrofony, więc to, co będziecie słyszeć z tych kamer, na pewno będzie w lepszej jakości, będzie to lepiej zbierało. Wtedy trzeba, jeśli chcecie zakupić model z tymi dwoma mikrofonami, musicie w symbolu patrzeć na końcówkę LI2U, czyli dwa mikrofony, czyli końcówkę 2U.
Jeżeli chcielibyście się zapoznać dokładnie, jeżeli chodzi o te końcówki, bo tutaj teraz nam Hikvision troszkę namiesza, bo cały czas w ofercie są kamery starej serii, są te nowsze i te, które nawet powoli wchodzą, czyli wymieniają się tymi modelami, jakby tymi końcówkami. Na naszej stronie mamy cały przygotowany blog na temat dokładny oznaczeń i co każda cyferka czy każda literka oznacza w symbolu kamery. Bo tutaj, tak jak kolega wspomniał, jedna cyferka czy jedna literka może dużo zmienić, jeżeli chodzi o funkcję, czy też wyposażenie danego modelu kamery, czy też rejestratora.
Z kolejnej nowości mamy tutaj kamerki z końcówką G2H. Są to modele z o wiele lepszym przetwornikiem obrazu, który został zainstalowany w kamerach. Radzą sobie one o wiele lepiej przy słabszym oświetleniu i nawet przy słabym oświetleniu mogą widzieć już w kolorze. Na YouTubie mamy taki jeden filmik z porównania kamer 8 megapikselowych. Jeśli dobrze pamiętam, jest to wersja 2086 G2 i G2H.
I tam macie filmik porównawczy, jak to wygląda w tym samym miejscu zamontowane, jak te dwie kamerki działają, jakie mają możliwości i G2H całkowity inny obraz, już przy słabym oświetleniu widzi bardzo dobrze w kolorze.
Jest to seria dla osób, które typowo mają bardzo ciemno i chcieliby uzyskać bardzo fajny efekt nocnego podglądu, czy to z promiennika IR, czy LEDowego, więc tutaj ta przesłona, która jest o wiele jaśniejsza, pozwala naprawdę na uzyskanie, nawet jak jest minimalne światło, żeby ten obraz był najjaśniejszy, jaki jest możliwy.
Właśnie co do takich ciemnych miejsc, w których chcecie zamontować, nie wiem, mieszkacie gdzieś na wsi, gdzieś jest całkowicie ciemno, nie ma lamp ulicznych, warto zastanowić się nad kamerami nie ze zwykłym promiennikiem podczerwieni, tylko właśnie ten dodatkowy Smart Hybrid Light, czyli żeby był wbudowany dodatkowo oświetlacz LEDowy. Wtedy możecie zainstalować sobie to tak, że w przypadku wykrycia ruchu normalnie kamera działa na promienniku podczerwieni, a w przypadku wykrycia ruchu w kamerze zapala się oświetlacz LEDowy i jakby widać tę postać w kolorze, no i wtedy nie ma żadnego problemu z rozpoznaniem człowieka czy samochodu.
Warto też wspomnieć, że promiennik IR, czyli ten tradycyjny, który występował w starszym modelu, on jest promiennikiem, którego my jako ludzie nie widzimy, ludzkie oko nie widzi. Natomiast promiennik LEDowy, który jest teraz w tym Smart Hybrid Light, jest to promiennik LEDowy, który jest widoczny. To jest taki białe, mocne światło, dioda LEDowa jedna, czy też więcej diod, zależy od modelu, który w nocy, tak jak kolega wspomniał, albo się pali cały czas lub się może zapalić podczas wykrycia ruchu. Oświetla teren przed kamerą. My to widzimy, osoby trzecie też to widzą, ale wtedy efekt nocnego podglądu jest naprawdę tak, jakby był w kolorze za dnia.
Jednym ludziom to przeszkadza, żeby na działce coś tam się świeciło, dla innych jest to wręcz plus, że ten teren jest oświetlony i nikt tak sobie bezprawnie nie wejdzie na wasz teren. Oczywiście do samych kamer wciąż stosujemy puszki montażowe, tak jak tutaj widać. Pozwalają one zabezpieczyć ten kabelek, który wystaje z kamerki. Jak widać, nie jest to krótki kabelek, nie wciśniecie tego tutaj nigdzie pod obudową, nie ma takich możliwości. Jeśli macie podbitkę, możecie to wcisnąć sobie gdzieś w podbitkę, w miejsce jakieś schowane. Jeśli nie macie takich możliwości, montujecie to na elewacji lub do jakiejś krokwi, wtedy taką puszkę stosujecie i ten kabel właśnie zawijacie tam w środku i tam podłączacie kamerkę pod właśnie z końcówką RJ45 po skręcu.
Druga seria kamer wyróżnia się też w porównaniu do pierwszej serii lepszą analityką. Zastosowali tutaj AcuSense i co wersja nowsza, ten AcuSense jest coraz bardziej rozbudowany, coraz bardziej dokładny, czyli jakby te procenty lecą do góry, jest mniej fałszywych alarmów, mniej fałszywych wezwań poprzez aplikację. Jeżeli faktycznie chcielibyście zastosować monitoring i nastawić na to, żeby kamera dawała Wam znać, czy cały system dawał Wam znać o wykryciu człowieka lub pojazdu, musicie wejść w wyższą serię, czyli tą serię z AcuSense.
Czasami już przy małej różnicy kwotowej możecie przeskoczyć właśnie na drugą serię kamer z tej właśnie pierwszej podstawowej, a już na przykład taki skok jak te około 70% filtracji fałszywych alarmów na 90-95% w przypadku AcuSense, no to jest znaczna różnica, bo tych fałszywych alarmów będzie znacznie mniej, zwłaszcza przy opadach deszczu, śniegu, czy miejscach, gdzie naprawdę dużo jakichś owadów lata wokół kamer, bo te kamery oczywiście też wydzielają ciepło i te owady będą do nich przylatywać.
Jeżeli chodzi o kolorystykę, to tak jak widzicie, mamy do wyboru kamery białe z jakimiś tutaj czarnymi elementami lub całe czarne. Jeżeli chodzi o te czarne kamery, to nie jest to tak, że każdy model ma odpowiednik w kolorze czarnym, są to wybrane modele. Natomiast większość kamer jest biało-czarna, czy też metalowa, czy plastikowa, zależy to wszystko oczywiście od serii produktowej i od danego modelu.
Trzeba mieć na uwadze, że czasami te czarne kamerki są droższe niż te białe. Producent tak to wymyślił, takie są ceny niestety tych kamer, dlatego nie zawsze jest 1 do 1, jeśli chodzi o cenę tych kamer. Czasami te czarne występują i tu też zaznaczę, że te czarne kamery zazwyczaj występują tylko w drugiej serii modeli od Hika, czyli te pierwsze podstawowe modele występują tylko w kolorze białym.
Powiedzieliśmy już naprawdę sporo o kamera, o pierwszej serii i o drugiej serii. Jeżeli mielibyście pytania, to oczywiście zapraszamy do kontaktu. Zapraszamy też na naszą stronę i na blogi, gdzie wyjaśniamy krok po kroku różnice w tych kamerach, czy też pokazujemy fajne, aktualne modele, bo to, tak jak wspomniałem, naprawdę zmienia się bardzo szybko, pojawiają się nowe modele, nowe oznaczenia, jakieś tam poprawki, czy to softowe, czy sam wygląd się też zmienia, warto tutaj być na bieżąco. Jeżeli chodzi o kolejne elementy z naszego tutaj systemu Hikvision, mamy też rejestratory 4, 8, 16 kanałowe i więcej. Mamy też tutaj oczywiście odświeżone też rejestratory, bo nie ma już wersji NI, która była kiedyś, teraz mamy wersję z końcówką NXI.
Są te rejestratory, które stricte wspierają AcuSense, mogą też narzucić AcuSense w kamerach, jeśli jej nie macie. Też pamiętajcie, jakby to nie jest zawsze to samo, co kamery z AcuSense i często to też jest tak, że to nie są na wszystkich kanałach te AcuSense narzucone na te podstawowe kamery, tylko to są na przykład na pierwszy, drugi kanał. Tak jak kolega wspominał, tych starych modeli już nie ma lub już ich nie będzie. My już w większości mamy w sprzedaży tylko właśnie te serie NXI, K1, K2, czyli te nowe serie i takie też sprzedajemy, bo one są najnowsze. Będą wspierane przez producenta i będą do nich aktualizacje wydawane.
Oczywiście, tak jak w starszej wersji, występują rejestratory z wbudowanym switchem i ze switchem osobno, gdzie musimy dokupić ten switch.
Jakie są różnice, czy kupić z wbudowanym switchem PoE lub czy z zewnętrznym switchem PoE? Mówiliśmy to w jednym z poprzednich filmów. Warto tutaj sobie odświeżyć ten film, na pewno Wam pomoże.
Wracając jeszcze do AcuSense'a w rejestratorze, mamy tutaj też odświeżony soft, więc tutaj też pozwala nam to na lepszą segregację naszych nagrań, czyli jeżeli kamery Nagrają nam jakieś zdarzenia i my oczywiście odpowiednio ustawimy sobie wszystko w naszym systemie. Rejestrator też będzie nam podpowiadał, w którym momencie jaki ruch został wykonany, więc też nie musimy przeglądać na przykład 10 godzin czy 24 godzin, bo sam rejestrator, jeżeli zostanie dobrze ustawiony, czy kamera razem z rejestratorem zostaną dobrze ustawione, rejestrator będzie nam podpowiadał, w którym momencie, w której sekundzie jakiś ruch został wykryty.
Wtedy na osi czasu w odtwarzaniu, w rejestratorze macie wszystko zaznaczone odpowiednimi kolorami i nie musicie, tak jak kolega tutaj tłumaczy, nie musicie przeglądać całego, nie wiem, 8-godzinnego dnia pracy, tylko w danym momencie, gdy coś się działo.
Kupując też aktualne wersje, czy to kamer, czy to rejestratorów, mamy gwarancję tego, że będą one aktualizowane, bo do tych systemów monitoringu jak najbardziej aktualizacje się pojawiają, częściej lub rzadziej, ale są, więc tutaj kupując najnowszą serię, mamy gwarancję, że system będzie wspierany przez jakiś jeszcze czas przez producenta.
Do samych rejestratorów, tak jak wcześniej, montujemy dyski do pracy ciągłej, Seagate lub Western Digital, te mamy w ofercie, szczerze polecamy, bo mamy je przetestowane. Możecie je oczywiście u nas zakupić. Jaki dysk wybrać, to już zależy od tego, ile kamer wybierzecie, jakie te kamery wybierzecie, jaki też ciągłość nagrań potrzebujecie z tych kamer.
Mam nadzieję, że ten film pozwoli Wam łatwiej wybrać, chociaż Wam troszkę rozjaśni, jeżeli chodzi o modele, czy to kamer, czy to rejestratorów, bo tutaj faktycznie, powtórzę się po raz któryś, mam naprawdę spory wybór kamer, spory wybór rejestratorów, więc tutaj warto zwrócić na to wszystko uwagę, na te numery, żeby to było to, co Wy chcecie kupić, żeby nie kupić czegoś, czego po prostu nie będziecie używali, albo będzie nie działać tak, jakbyście chcieli.
Dokładnie. Nowości, czyli mikrofony wbudowane, dwa mikrofony wbudowane, możliwość dwukierunkowej komunikacji dźwiękowej, dodatkowo oświetlacz LEDowy, to są nowości, które powchodziły tutaj na rynek w przypadku Hika. Jeśli macie jakieś konkretne pytanie, jaki model wybrać, potrzebujecie jakiś dobór urządzeń, oczywiście odzywajcie się do nas, chętnie Wam z tym pomożemy.
Jeżeli będą pytania, zapraszamy do kontaktu mailowego czy telefonicznego, a tak zapraszamy na naszą stronę do odwiedzenia i zapoznania się z ofertą Hikvision, bo tam mam naprawdę sporo wystawionych aktualnych modeli.
Oczywiście zapraszamy na wcześniejsze filmy, jak i te następne, a tymczasem wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, do zobaczenia.